Okej, więc gdy mamy już Lucjana, idziemy do okna i rzucamy Lucjana na pingla.
Dasz wiarę, że nam za to płacą?
Kocham ten kraj.
Wszystko się spaprało.
<laughs> To się nazywa dobra telewizja! Ale zaraz, mój złowieszczy plan wisi na włosku. Kto śmie mi się sprzeciwiać? E, niezłe to było. <laughs> Coraz lepiej.
Wystarczająco długo podziwiamy już nasze dzieło.
Jeszcze tylko momencik. Dobra, ruszajmy.
Dobra, ruszamy po ostatniego z ranżaków. Może mogę, może mogę go już obudzić?
<clears throat> E, przejmij kontrolę nad swym umysłem.
I co, działa?
Nie wiem. Zniszcz intruza ze swych snów.
Obudź się, ty wielki dzieciuchu!
Co, co, co się dzieje? Dlaczego mam pogniecione wdzianko?
Wrócił.
Szybko, udawaj kurczaka!
Hm.
Nie, powiedz nam, gdzie znajduje się dom Bronka Kultury dla byłych dziecięcych gwiazd.
Wrócił.
Nie możemy dopuścić, by ten maniak zahipnotyzował kogoś jeszcze.
Dom Bronka jest pod numerem dwa dwa siedem na... E, e, śmigacz będzie pamiętał ulicę, to on zawsze prowadzi.
Zabierzesz nas tam?
Kpisz sobie? Czekają mnie godziny. Godziny prasowania.
To nam bardzo pomoże.
Dobra.
Max, pamiętasz nasz stary samochód?
Przecież już przeprosiłem.
No, już przeprosił. Wchodzimy do sklepu Bosko Bosko, gdzie mamy smarkatego terrorystę.
Witam.
Cześć, przyjacielu. Mm, nie, nie tak. Musimy zrobić to tak.
Promocja se...
Ser.
Dobra, kawałek sera.
Cóż, jest w promocji.
A my już wyjadamy resztki.
No tak, resztki. I teraz musimy to zrobić tak. Idziemy tu.
Toalety publiczne, pogańskie świątynie ku czci wszystkiego, co niehigieniczne. Nie wejdę tam nawet za cały skarb państwa.
Ja wejdę!
O, o.
O-o.
Przerwa na siku.
Przerwa na siku.
Wygląda na to, że tama pękła.
Mam nadzieję, że bawi się równie dobrze jak ja.
I wkładamy ser do skrzynki śmigacza.
Podaruj ukochanej osobie kawałek żółtego sera.
O, już nie mogę się doczekać jego miny, gdy go dostanie.
Co jest? Przerwa na siku.
Jesteśmy ocaleni!
To jest śmieszniejsze, gdy spotyka kogoś innego.
Z tobą też było śmieszne.
<laughs> A oto i siuś majtek. <laughs> Klasyka, czysta klasyka. Chwileczkę. Mój plan legł w gruzach. Pies i królik przeklinać będą dzień, w którym weszli mi w drogę. Przeklinać będą ten dzień! <laughs> Hej, on chyba tu tak nie zostanie.
A
Czemu nie?
Przejmij kontrolę nad swym umysłem. Zniszcz intruza ze swych snów.
Świetna robota, Sam. Masz wrodzony talent.
No.
Gdzie ja jestem? Kim jesteście?
Bez obaw, jesteśmy z policji ochotniczej.
Policja! O nie!
Ucieka w ciężarówce.
No, co ty?
Prędko, za tym oranżakiem.
Prędko.
Prędzej, Sam, ucieknie nam.
Nie ucieknie. O. O, dobra.
Łap za kierownicę, przyjacielu.
Uwaga!
O, jest dobrze.
Mam dziada.
Nie strzelać!
Poza tym, że podziurawiliśmy ci ciężarówkę, dlaczego uważasz, że chcemy cię zastrzelić?
Czemu?
Poza oczywistym aspektem sportowym, rzecz jasna.
No właśnie. No.
No bo w wiadomościach zawsze pokazują, jak gliniarze leją jakiegoś kolesia tylko dlatego, że jest byłą dziecięcą gwiazdą.
W życiu byśmy nie skrzywdzili byłej dziecięcej gwiazdy. My tylko chcemy znaleźć dom, w którym Bronek Kultura je trzyma.
Nie? Hmm, szkoda.
A, było trzeba tak od razu. Tam jest, po drugiej stronie ulicy.
Na pchły skaczące po słoniu.
Piekielnie dogodnie.
Dzięki.
Wielkie dzięki, serio.
E, czy ktoś wie, gdzie tu w pobliżu jest toaleta?
Nie.
Podchodzimy do y, tego, tej skrzynki i bierzemy formularz.
Hmm, tu jest napisane, że leczą tylko pacjentów cierpiących na jakieś sztuczne zaburzenia osobowości.
Brzmi ciekawie. Co to takiego?
Najwyraźniej jest to powszechne wśród byłych dziecięcych gwiazd. Spójrzmy na symptomy. Obsesja na punkcie sławy, przejawy agresji wobec stomatologów i podświadoma chęć patrzenia, jak rówieśnicy się starzeją.
Dalibóg.
Pewnie nawet nie wiesz, co to oznacza, tak?
Owszem, ale brzmi niezwykle literacko. Ui! Gdzie teraz, Sam?
Teraz wracamy do y, biura.
Z powrotem do biura.
Aleja Wiecznej Ciemności. Świetna nazwa. Idziemy do Sybilli. No, no. Brawo. <clears throat>
Myślisz, że mogę mieć sztuczne zaburzenie osobowości?
Hmm, ciekawe.
Spójrzmy na symptomy. Obsesja na punkcie sławy, przejawy agresji wobec stomatologów i podświadoma chęć patrzenia, jak rówieśnicy się starzeją.
Zaraz wiem! Mogę zrobić ci psychoanalizę.
Będzie bolało?
O ile się nie pomylę, mamy kilka możliwości. Możemy rzucić okiem na parę kleksów, możemy spróbować z wolnymi skojarzeniami, mogę zinterpretować twoje sny.
Spróbujmy z kleksami.
O co chodzi z tymi kleksami?
I czy możemy je sami zrobić?
Nic trudnego. Pokażę ci kilka rysunków, a ty mi powiesz, co widzisz. Twoje odpowiedzi mogą ujawnić różne rzeczy, na przykład obsesję albo obsesję. Spójrz na to i powiedz mi, co...
Hmm, co ja tu widzę? Obsesja na punkcie sławy, tak? No chyba to.
Kasia Cichopek z Oskarem.
Rozumiem. Aha, a tutaj?
Hmm. Coś ze sławą. Hmm. Wcześniej miałem pieniądze, więc było łatwiej. Hmm. Chyba to.
Gołębie na dachu peronu we Włoszczowie.
A tu?
Hmm. Hmm. Sława to chyba autograf zapisany braillem będzie.
Autograf zapisany braillem.
Teraz to. Co widzisz?
Hmm.
Wiwatujący tłum patykowatych albinosów. To chyba to, bo wiwatujący tłum.
Wiwatujący tłum patykowatych albinosów.
I jeszcze to?
Coś ze sławą. Sława. O, to.
Taka plama na oczach, co się robi po fleszu.
Cóż, pańskie wybory wskazują na obsesję na punkcie sławy. To jedna z oznak sztucznego zaburzenia osobowości. Lepiej zapiszę to na twoim formularzu.
Okej. Mamy już jedno.
Bardzo ciekawe. Musimy przebadać cię na obecność innych symptomów S Z O.
Jak uważasz, Eskulapie?
Nie jestem żadnym eskulapem, jestem psychoterapeutką.
Borówki czy jagody? Ej, robię się głodny.
Spróbujmy z wolnymi skojarzeniami.
Na czym polegają wolne skojarzenia?
To sprawdzian reakcji na różne elementy otaczającego świata. Mówię jakieś słowo, a ty mówisz albo robisz pierwszą rzecz, jaka ci przyjdzie do głowy.
Tańczę sambę, recytuję alfabet, wydzieram się na całe gardło. O to chodzi?
Tak.
Hmm, ciekawe.
Już zaczęliśmy?
Nie, ale teraz już zaczynamy. Gotów?
Czy to jest to słowo?
Nie, słowo brzmi oset.
Oset. Hmm. O, byle co.
Barwnik sadzowy.
Ciekawe. A teraz spróbujmy z tym. Korona. Rób albo mów cokolwiek przyjdzie ci do głowy.
Hmm. Korona chyba nie. Więc byle co.
Rwetes.
Rozumiem. Grzebień.
O. Hmm. No to jest chyba z, z, z fryzjerem. A spróbuję.
Ej, ej, nie strzelaj! Przejaw agresji, przejaw agresji!
Powinnaś go zobaczyć na święto dziękczynienia.
Hmm, słowo wywołało przejaw agresji. Bardzo ciekawe. To było wielce pouczające.
Jak brzmi orzeczenie?
Dam ci znać po kilku latach szaleńczo drogiej kuracji.
Z chęcią wesprzemy drobne miejscowe przedsiębiorstwa.
Zawsze możemy sprzedać organy na czarnym rynku i zebrać gotówkę.
Oby tylko nie były nasze, przyjacielu. Myślisz, że mogę mieć sztuczne zaburzenie osobowości?
Teoretycznie, ale ludzie z S Z O znani są z przejawów agresji wobec stomatologów.
Hmm, czyli jeszcze raz. Stomatologów, tak?
Spróbujmy z wolnymi.
Dowiającego świata. Pamiętaj, gotów?
Dobra, dobra, tak.
Jasne, zaczynamy.
Krowa.
Krowa. Byle co.
Promenada.
Cóż za niezwy... A co powiesz na to? Borowanie.
Borowanie? Co to jest borowanie? Hmm. Borowanie.
Drzewo liściaste.
Mhm. Suszarka. Rób albo mów.
Suszarka.
Hmm. Jeszcze raz.
Klesz.
O, to było wi- przy...
Czy... My...
teorety...
Jeszcze raz.
Spró...
Dającego świata. Pamiętaj. Gotów?
Śmiało.
Śruba mocująca.
Śruba mocująca. Chyba nie to.
Pró...
Przypuszczałam, że powiesz coś takiego. Fluoryzacja. Rób albo...
O, to jest chyba coś ze stomatologiem. Ale za bardzo się na tym nie znam.
Ej, ej, nie strzelaj!
Powinnaś go zobaczyć na
Mmm, słowo wywołało tapirowanie.
Hmm.
Liczba kalorii.
Ciekawe. To było wi- Po twoich reakcjach wnoszę, że
Tak?
O, jest dobrze.
przejawiasz nienaturalne...
życiu podologa.
To może lepiej zaznaczę to na formularzu.
Dobra. Czyli mamy już dwa z trzech symptomów.
Widać u ciebie dwa symptomy.
Czy jestem obłąkany?
Nie chcę cię straszyć, ale prawdopodobnie tak.
Dasz mi swój kapelusz, jak cię przymkną?
Naturalnie, przyjacielu.
Więc spróbujmy z analizą snów.
Naprawdę możesz dowiedzieć się czegoś z moich groteskowych i absurdalnych snów?
Jak najbardziej. One ujawniają podświadomość. To tak jak obieranie cebuli.
Au!
A teraz rozluźnij się i spróbuj przypomnieć sobie ten sen.
Dobra, zaczynamy.
No dobra, dobra, dalej.
Moje sny zawsze zaczynają się w biurze, ale tym razem coś się zmieniło.
Mmm, tak, widzę to wyraźnie. Powiedz mi, co się wydarzyło.
Tak, tak, widzi to wyraźnie. Idziemy do pudełka z pączkami.
Przypomniałem sobie, że dotarła do mnie przesyłka.
Haha!
Więc yy, starzenie się, czyli urodziny, czyli musimy postawić tu tort urodzinowy.
Tort urodzinowy oblany lukrem.
Hmm, komuś o rok bliżej.
Dobra. I chęć patrzenia, jak inni się starzeją, to
Zorientował.
A więc...
musimy wziąć Max.
To był Max.
Ach, tak, twój urojony przyjaciel. Chwila, moment.
<laughs>
Tort urodzinowy, przyjaciel. Podświadomie chcesz patrzeć, jak rówieśnicy się starzeją.
Tyle, co ja wiem.
To jest wyraźna oznaka sztucznego zaburzenia osobowości.
Tak, to znaczy mam nadzieję, że to nic poważnego.
Lepiej zaznaczę to na formularzu.